Niepodległościowy apel pamięci. Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej. Mieszkańcy ziemi siedleckiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu na Placu Wolności, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego Państwa Polskiego: Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Przywołuję bohaterów wrześniowych i październikowych bojów 1939 roku, żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego oraz podziemnego Państwa Polskiego i powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam żołnierzy 9. Podlaskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej oraz 5. i 6. Brygady Wileńskiej Armii Krajowej, którzy stanęli do walki o niepodległą Polskę. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam żołnierzy polskich, którzy oddali swe życie w różnych regionach świata w imię praw człowieka i demokracji. Stańcie do apelu!
Polegli w walce o pokój!
Do Was zwracam się, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny pozostaną na zawsze w Waszej pamięci, w historii Polski i dziejach narodu polskiego. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Wzywam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalili wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Przywołuję do nas prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnika Sił Zbrojnych Lecha Kaczyńskiego wraz z małżonką Marią Kaczyńską oraz ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywamy szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego generała Franciszka Gągora, dowódcę Sił Powietrznych generała pilota Andrzeja Błasika, dowódcę operacyjnego Sił Zbrojnych generała Bronisława Kwiatkowskiego, dowódcę Marynarki Wojennej admirała floty Andrzeja Karwetę, dowódcę Wojsk Lądowych generała broni Tadeusza Buka, dowódcę Wojsk Specjalnych generała broni Włodzimierza Potasińskiego oraz dowódcę garnizonu Warszawa generała dywizji Kazimierza Gilarskiego. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Przywołuję biskupa polowego Wojska Polskiego generała broni Tadeusza Płoskiego, prawosławnego ordynariusza Wojska Polskiego arcybiskupa generała dywizji Mirona Chodakowskiego oraz pełniącego obowiązki naczelnego kapelana Ewangelickiego Wojska Polskiego księdza generała brygady Adama Pilcha. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam wszystkich, którzy w tragiczny poranek 10 kwietnia 2010 roku zginęli w katastrofie smoleńskiej w drodze na obchody rocznicy zbrodni katyńskiej. Wiernie pracowaliście dla Polski i zginęliście, wypełniając patriotyczny obowiązek. Pamięć o waszej służbie dla ojczyzny i tragicznej śmierci pozostanie na zawsze w sercach rodaków. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!